Cześć wszystkim, witajcie na kanale Crypto Siblings. Z tej strony Oliwia, a dzisiaj zaprezentuję wam projekt pod tytułem Pipl. The people will rise, we are the people. E, na samym początku przedstawię wam kilka takich najważniejszych informacji a propos projektu. E, trzymanie Pipl to nie tylko trzymanie P F P. To, co jest w nas tak wyjątkowe, to to, że chcemy, aby nasza społeczność była siłą napędową, która konsekwentnie wspiera wszelkiego rodzaju organizacje pozarządowe, obejmujące wszystkie sprawy takie jak pandemia, antywojenność, przemoc, oszczędność energii, globalne ocieplenie i tym podobne. Pipl będzie pierwszym projektem charytatywnym o długofalowej użyteczności. Będziemy mieli własny tokenomics z prawami do głosowania przez społeczność i dużo więcej z monetą Pipl. Pipl Genesis urodzony w Metaverse, dziesięć tysięcy dostaw na blockchainie E T H. Pipl Genesis to zróżnicowany, składający się z dziesięciu tysięcy osób. Każdy ma unikalne cechy i inną tożsamość, które odróżniają je od siebie. Każda osoba ma swoją historię, a ich obowiązkiem jest powstrzymanie świata przed przemocą, nienawiścią i zniszczeniem. Trzymanie Pipl to nie tylko trzymanie P F P, pojawia się dużo więcej narzędzi, system tokenomiczny, głosowanie społeczności i tym podobne. E, Discord Pipl, e, rozwija się bardzo szybko i pierwsi członkowie będą mieli dużą szansę na wygranie białej listy. Społeczność rozwija się bardzo szybko, jak już wspomniałam, także w opisie znajdziecie też linki do Discorda, jak i Twittera. Wierzymy, że wykorzystanie formy N F T do gromadzenia społeczności jest dobrym sposobem na promowanie ważnych kwestii lub pomysłów, a jednocześnie może być długoterminową i zrównoważoną siłą. Wspieraj organizacje charytatywne na całym świecie. A więc czy jesteś gotów stanąć ze swoim Pipl, aby wnieść więcej zabawy i miłości do kosmosu? Pipl wymawiamy tak samo jak People, reprezentuje nowe pokolenie. To zupełnie nowa generacja, a prowadząc Pipl, charytatywny projekt społecznościowy N F T, aby wyrazić przekonania Pipl, wierząc w to, czego chcemy, co lubimy i co posiadamy. To jest postawa Pipl do życia. Nie tylko przekazuje myśli o miłości i pokoju, ale także uczestniczy w rzeczach, które mają znaczenie dla społeczeństwa Ziemi i ludzi poprzez trend nowej generacji N F T. Jest to wspólna częstotliwość, która umożliwia założenie społeczności Pipl. Pipl nie jest tylko P F P jako przedstawiciel tożsamości, ale także wyraża zasadę bycia Pipl. Wiemy, że każdy Pipl jest posłańcem miłości i pokoju, uczestnicząc w dobroczynności w najmodniejszy sposób i stając się nowym sposobem na życie. Rozpowszechnianie i utrzymywanie N F T w celach charytatywnych to nowość. Teraz już przechodząc do samej strony, jak widzicie, szata graficzna jest naprawdę niesamowita. Osobiście bardzo mi się podoba, przypadła mi bardzo do gustu.
Na samej górze e, mamy różne przyciski, dzięki którym możemy po prostu przechodzić do poszczególnych sekcji strony, ale my równie dobrze możemy po prostu zjechać w dół. Jeśli chodzi o wizję, miłość i pokój leżą u nas w centrum, to kim jesteśmy, nasze aspiracje, nasze marzenia. Jesteśmy people żyjącymi w metaversie, naszym metavers, gdzie nie ma przemocy, dyskryminacji, uprzedzeń płciowych, broni i na pewno nie ma wojny. Wszyscy jesteśmy równi, wszyscy jesteśmy people, bez względu na to, gdzie się urodziłeś, kolor skóry, płeć czy okoliczności. Żyjemy w miłości i pokoju. Razem możemy stworzyć przyszłość, na którą wszyscy czekaliśmy. Razem staniemy, trzymając się za ręce i podzielimy kosmiczną energię naszego metaversu. Niech miłość i pokój będą z wami wszystkimi. Pipl powstanie, jesteśmy Pipl. I tutaj oczywiście również mam informację, że Pipl to projekt oparty na społeczności, który będzie kontynuował współpracę z różnymi artystami i organizacjami charytatywnymi, udostępniając wiele kolekcji skupiających się na naszej wizji. Uważam, że jest to naprawdę super akcja. A tutaj mamy genezę. A Pipl Genesis to nasza pierwsza kolekcja. Składa się z ponad trzystu niesamowitych cech, z których każda ma twórczą i indywidualną pracę plastyczną. Każdy posiadacz Pipl Genesis będzie częścią tego ruchu i będzie traktowany priorytetowo w przyszłych kolekcjach. Posiadanie kolekcji Pipl Genesis sprawia, że stajesz się członkiem Pipl, światowej społeczności, która służy budowaniu znaczących, długoterminowych relacji poprzez tworzenie, współpracę, przygodę i rozwój naszego projektu. Tutaj możecie zauważyć kilka właśnie projektów a, tych Pipl. Następnie mamy kolejną szatę graficzną, która jest naprawdę świetna. Następnie mapa drogowa. Faza pierwsza to Pipl Genesis wystartuje w kwietniu dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Faza druga, po wybiciu Pipl przekaże część swoich dochodów spółdzielczym organizacjom non-profit, czyli projekty darowizny zostaną ogłoszone. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego wszyscy posiadacze Pipl Genesis otrzymają darmowy zrzut towaru. Faza trzecia. Za pośrednictwem społeczności Pipl wybierzemy listę miast globalnych i wspólnie zorganizujemy spotkanie Pipl z lokalnymi organizacjami charytatywnymi w wybranych miastach. Faza czwarta. Druga kolekcja Pipl zostanie wydana w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Holding Pipl to nie tylko posiadanie P F P, będziemy mieli niesamowite narzędzie, takie jak nasze własne prawo głosu, tokenomic i społeczności. I więcej szczegółów pojawi się w Roadmap dwa zero. E, tutaj mamy zespół. Jesteśmy grupą O G, która zajmuje się biznesem kulturalnym i rozrywkowym, kocha modną kulturę i mocno wyświetlaną przyszłość metaversu. Mamy nadzieję, że dzięki emisji N F T więcej osób będzie mogło wspierać działalność charytatywną w najbardziej kreatywny sposób. Dzięki sile i kreatywności wspólnoty, niech miłość i pokój nie będą już tylko sloganami, ale rdzeniem naszej egzystencji i postawy życiowej. A jeśli chodzi, prawda, o zespół, to mamy tutaj współzałożyciela.
Kolejnego współzałożyciela, mamy menadżera community oraz kierownika do spraw komunikacji. I mamy również taką zakładkę, jak często zadawane pytania, i tutaj możecie uzyskać właśnie odpowiedzi na dręczące Was pytania. E, jaka jest podaż i cena tokenu. E, zostanie udostępnionych łącznie dziesięć tysięcy Pipl Genesis i że e, wszystko tak naprawdę i cena, i data ujawnienia będzie wtedy, kiedy tak naprawdę e, wszystko wyjdzie. E, jeśli chodzi o blockchain, e, no to dziesięć tysięcy bloków Genesis zostanie wybitych w głównym łańcuchu E T H. Data premiery, startujemy w kwietniu. Mennica odbędzie się na Pipl.world, co zostanie ogłoszone tuż przed startem na żywo. Jedyne oficjalne linki do strony mennicy zostaną opublikowane w oficjalnych linkach na Discordzie i za pośrednictwem naszego oficjalnego konta na Twitterze. Jak już wspomniałam, oba linki e, znajdziecie w opisie pod filmem. Nie wystartujemy z ukrycia, nie będziemy wysyłać wiadomości do ciebie, ani nikogo, kto ma wcześniejsze informacje o dostępie lub linki. Nie będziemy używać żadnej innej nazwy domeny ani rozszerzenia. Prosimy o natychmiastowe zgłaszanie podejrzanych witryn oszukańczych. Co to są transakcje N F T? N F T to skrót on Non-Fungible Token, czyli unikalnych elementów cyfrowych, które są przechwy-, przechowywane i szyfrowane w łańcuchu bloków, które ludzie mogą kupować, posiadać i handlować. N F T mogą być po prostu sztuką cyfrową, ale mogą przynosić różne korzyści. Można je traktować jak karty członkowskie, dzięki którym posiadacze mają wyłączony dostęp do takich rzeczy jak strony internetowe, wydarzenia, towary i nie tylko. No i następnie mamy jak kupić urządzenie. Musimy zarejestrować się w MetaMask lub dowolnym portfelu Coinbase i pobrać rozszerzenie w przeglądarce internetowej. Musimy się upewnić, że mamy w portfelu wystarczającą ilość E T H, aby pokryć całkowity koszt, w tym opłaty za gaz. A w dniu na górze naszej strony internetowej pojawi się przycisk połącz, aby połączyć się z Twoim portfelem. Klikniemy przycisk tokenu, a zostanie poproszony o podpisanie transakcji. Z każdą transakcją związaną z cenami gazu będzie pobierana opłata, a po dokonaniu zakupu nasze N F T Pipl Genesis pojawią się w naszym portfelu i na OpenSea. Tutaj oczywiście kolejna, e, reklama, e, dołączenia do społeczności Pipl, e, Twitter oraz Discord. I tak naprawdę to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeszcze raz sobie powoli przelecimy całą szatę graficzną. Uważam, że naprawdę to jest coś, na co warto zwrócić uwagę, bo niewiele stron ma aż tak zachwycają-, zachwycającą tą szatę graficzną. Ale jak już wspomniałam, to już będzie na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, wpadajcie, linki w opisie. I do kolejnego. Cześć!